Hey, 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 hey! Some days are better off starting over. Sometimes it's not what you planned. And there's no stopping this choppy water. Bury your head in the sand. I know what clears up a cloudy day every time. Take it to the beach, oh, oh yeah, and let your worries wash away with the waves. Take it to the beach, oh, oh yeah. It's a sparkling magical place. So you had another wipeout, time to do a pop-up. Nothing's gonna stop us. Sunshine's in our reach. Take it to the beach, take it to the beach, oh, oh yeah. And let your worries wash away with the waves. Take it to the beach, oh, oh yeah. Take it to the, take it to the, take it to the beach.
Wow, ale ona śmiga.
A my nie mamy szans!
Stój! Mamy jabłka!
Rainbow World wcale nie traci blasku. To wina tęczoklaczy i jej skoków przez portale.
Ale jak? Bez błyskoczaru?
Nie wiem, ale to jasne, że musimy ją złapać, zanim otworzy kolejny portal.
This is serious, our biggest challenge yet. If we don't catch her, it's gonna be a mess. Wait up, slow down, come back. We're not horsing around. Can't let her get away, she needs to be caught. She's jumping portals, and it's all my fault. Wait up, slow down, come back. We're not horsing around. 'Cause Rainbow World's in trouble. It's up to us to save the day. We gotta help each other. The shimmers are on the way. So what's this drama all about? We really gotta figure it out. Wait up, slow down, come back. We're not horsing around. All the little things that I'm gonna learn to do for myself. Everything you do, now it's up to you. Can't wait to try stuff. I'll learn to make all kinds of breakfast, eggs,
Or fluffy pancakes.
Ask my pets what they like best on sloth and puppy play dates. Whoa!
Take a big swing. What if I miss? You can try again, yeah. I know you got this. I can be a better princess, one step at a time. Bring your colors to the kingdom. Help my friends to shine. Make up new rules and their trust. I'll find a way no matter what. And ring the bell for ring the bell for all of us.
Hanging with my bestie. You're the one who gets me. Anywhere we go, go. We'll never be so low. Fantastic, bombastic, and we'll never stop. 'Cause you're my B F F, and that's my flex. You're not here to make a fuss, we just gotta be us, and you ain't seen nothing yet. 'Cause you're my B F F. We go right, right, left. To the east or to the west, tell me where we're going next. We slay these steps. Hanging with my bestie, my B F F. You're the one who gets me, my B F F.
O, taka Maja!
Co wy wyrabiacie?
Jeśli wszyscy to robią, to już nie żart, tylko trend.
Chcesz dołączyć?
Raz na takim lodzie.
Ja nie wiedziałam, że prawdziwy lód jest taki i... Ślizga się.
Z czasem też się nauczysz.
O, o, a, a, zrobiłam! Kilka prób i ulepszę to.
Ferie zimowe w Sparkle Sister Ski Lodge będą epickie! Czujesz to? Czy to naprawdę ty? Nie mogę w to uwierzyć!
Cześć! Wrzucaj łyżwy. Dopiero co weszłam na lód.
Pora, żeby olśniła was nasza nowa sportowa kolekcja. Odnajdź swoją tęczę!
Rainbow High gotowi to hop! Niech tęczy blask da nam moc! Każda z nas siłę ma! Cały skład do końca gra! Talent, werwa, w to mi graj! Wszyscy razem Rainbow High! Do boju!
Jestem Meena Fleur i witam was gorąco na moich warsztatach z podstaw bollywoodzkiego tańca. Na rozgrzewkę proponuję kilka ruchów w stylu bangry.
Finn? Wow, nie miałam pojęcia, że tańczysz.
Cóż, jestem pełen niespodzianek. Można prosić?
Znakomita praca nóg, moi kochani. W następnej części poćwiczymy sobie w dwójkach, więc teraz dobiorę was w pary. Dobrze, więc Nicole i Gabriela, Ash i Finn i... Amaya i River.
Hej, słuchaj, możemy pogadać?
Lepiej oszczędzaj siły na taniec, River.
Tak, o cokolwiek tu chodzi, możecie to przepracować poprzez taniec.
Chwila, jaki teraz idzie ruch? To coś z ramieniem? Co wygląda jak przy serwie w siatkówce?
E, to było wcześniej. Teraz powinno być...
Właśnie tak! Wkręć żarówkę, wkręć żarówkę. Potem tumka, tumka, tumka. O to chodzi! Tylko dodaj może małą odrobinę bujania do twojego tumka, Gabriela.
Au, River! Moje stopy potrzebują przerwy, a ty akurat dobrze się znasz na przerwach.
Pamiętajcie! Cokolwiek chcecie powiedzieć, wyraźcie to tańcem. Świetnie! Spróbujmy zebrać to do kupy. Gotowi? Pięć, sześć, siedem i... Świetnie, a teraz taniec partnerów. Jest postęp! Teraz trochę was wymieszam. Nicole i Ash. Nicole, widzę, że poruszasz ustami. Popracujemy nad tym. Zostali nam Gabriela i Finn.
Look at me now, I'm like.
O, niestety skończył nam się czas.
A Maja, porozmawiamy teraz?
Powiedziałam już wszystko, co chciałam. Przestaniec.
Co za drama! Dobra robota, kochani!
O, hej! Co tam?
Nie powiem.
Chodź z nami, to się przekonasz.
Brawo! Brawo! Dajcie czadu! Dajcie Brawo!
Co się dzieje?
Rainbow High! To będzie najlepszy doping w waszym życiu, bo właśnie tak pokażemy
wam siłę tęczy!
To specjalnie dla naszej wspaniałej drużyny.
Rainbow High, gotowi to hop! Niech tęczy blask da nam moc. Każda z nas siłę ma, cały skład do końca gra. Talent, werwa, w to mi graj. Wszyscy razem Rainbow High! Do boju!
Kto zdobędzie punkty? My! Kto wygra mecz? My! A kto nam dziś zabłyśnie?
Aiden! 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 Aiden!
Woohoo! Dzisiaj damy czadu! Najważniejsza jest drużyna, a z taką współpracą na pewno zwyciężymy! Nie ma na co czekać, zgarnijmy ten puchar! Nieźle. Logo i ten pokaz. Nawet nie wiedziałem, że tego potrzebuję aż do teraz. Dziękuję każdej z was.
Trzymamy za ciebie kciuki. Cała szkoła ci kibicuje.
Talent, werwa, w to mi graj. Wszyscy razem Rainbow High. Aiden górą!
Captivating, stunning, glowing, like what you see. Fascinating, flawless, flowing, all eyes on me. Everybody's watching now, they open every door. 'Cause when you think you've seen it all, I'll give you so much more. I am the one that won't be undone, and don't underestimate. Where I come from, we get the job done, you never gonna imitate. Sun and the moon, sapphire and diamond, Jupiter, Saturn, all of them rising. Rubies and emeralds, only the finest. Look at me now, I'm like. Sun and the moon, sapphire and diamond, Jupiter, Saturn, all Rubies and emeralds, only the finest. Look at me now, I'm like.
Dzięki, że jednak przyszliście. Lepiej późno niż wcale.
To wszystko prowadziło nas tutaj. Oto ostatni występ tegorocznej edycji Rainbow Vision. Seoul Select. Oto Królewska Trójka!
Yeah! Woo!
Shadow Rainbow Vision!
Right to left, left to right. Move it like we move it, do it like we do it. See my crown, watch me shine. Diamonds on a jacket, glitter sparkle savage. Oh, oh, oh. When we step onto the stage, you go right to left, left to right. Move it like we move it, do it like we do it. Shine bright in the spotlight.
오석이던 말던 do not never ever calm me down.
Shine bright in the spotlight.
오석이던 말던 do not never ever calm me down.
You ain't never seen a look like this. Going tick tock tick, looking bomb, hit the switch. Gon' blow up and I toe up when the beat drops. We show up so glossy and so glamorous. Shimmery, glimmery, guaranteed to catch your eye. Reflecting all the light when we accessorize. Nails to hair to shoes, you know we do it right. You know we're not shy. Somebody give me the mic.
Bass drop 지금 오는 소리 잘 들어봐. 니네 놀이터가 아니야. 우승자는 우리니까. Hey, 씩씩하게 걸어가는 내 무심한 태도, 내 걸음걸이조차 따라하는 네 모습을 봐.
Vibrant on and on, true to our colors, we don't fade. Real phenomenon, just like a rainbow with no rain. Shine bright in the spotlight.
오석이던 말던 do not never ever calm me down.
Shine bright in the spotlight.
오석이던 말던 do not never ever calm me down.
Shine bright in the spotlight.
Dzięki! Ogromne dzięki!